Hej, dzisiaj wózek Valco Baby Snap trzy, czyli wersja trójkołowa, bardzo fajnej spacerówki i właśnie od tych kół zaczniemy. Jest to wózek trójkołowy, ale tutaj to koło przednie jest tak naprawdę podwójne, więc jest to fajna alternatywa dla tych, którzy się troszeczkę obawiają wózka na trzech kołach, chociaż niesłusznie. Niemniej no jest to dosyć wygodne, przy czym nie, przez te podwójne koła on może nie jest aż taki zwrotny jak zwykły trójkołowiec, ale nadal pozostaje bardzo zwrotnym wózkiem. To, co wyróżnia wersję trójkołową od czterokołowej, to to, że ma wyczuwalną amortyzację na przednie koło, jak widzicie. I to faktycznie da się wyczuć w terenie, kiedy wózek jedzie po jakiejś trawie, czyli spacer do lasu jakiś okazjonalny, wiecie, po takiej normalnej drodze leśnej, parku i tak dalej, jakichś małych wertepach, to na pewno jest to fajne. Jest to wózek miejski, no ale takie wypady na pewno się ta amortyzacja sprawdzi. Można go też zablokować do jazdy na wprost poprzez naciśnięcie tego hop, dzyndzelka, no i wtedy hopa, już koło jedzie na prosto, a potem go odblokowujemy i znowu się pięknie kręci, więc znowu zyskuje tą fajną zwrotność. O. To, co mi się podoba bardzo w tym wózku, to buda, która już sama w sobie jest duża, ale dodatkowo poprzez rozsunięcie suwaka można ją powiększyć i wtedy jest po prostu mega fajną budką, która osłoni dziecko i od słońca, i od wiatru, i od deszczu. E, mamy też tutaj takie okienko odpinane na rzepy, jak trzeba, to opa, można zrolować i zapiąć guziczkami. To są takie, słuchajcie, małe, drobne bajery, ale bardzo przydatne, e, po prostu przy-, okazują się w praktyce, tak, w praniu. Siedzisko, e, oparcie tego siedziska jest regulowane, jest to regulacja paskowa, czyli tutaj naciskamy, hop, i rozkładamy. I w zasadzie rozkłada się siedzisko prawie do pozycji takiej leżącej, więc spokojnie maluch się prześpi. A jeżeli do tego, słuchajcie, w ogóle dodamy rozkładany, regulowany podnóżek, to zobaczcie, ta pozycja do spania dla dziecka jest naprawdę mega duża. I podnóżek regulujemy tutaj takimi dwoma guzikami po boku, hop, można opuścić, jak jest mniejsze dziecko i chce się zdrzemnąć, no to klik, klik do góry, jak tam nam wygodnie wyregulować. Pasy, słuchajcie, od razu Wam pokażę. Pasy są, można rozpiąć na ramienne z biodrowymi, więc fajne dla starszych dzieci i są wpinane osobno, a jak trzeba, no to oczywiście łączymy z naramiennymi i też klip, klip wpinamy. Jest pałąk i z tym pałąkiem jest tak, że faktycznie troszeczkę ciężej się go wypina. Tutaj po boku jest taki guzik, trzeba go wcisnąć. Jest moim zdaniem tak niefortunnie trochę umiejscowiony, za to jest odginany, więc nie trzeba z dwóch stron odpinać, tylko wystarczy z jednej, dziecko można wsadzić, zapiąć i ten pałąk jest fajnie usytuowany, więc dziecko nie ma za nisko, za wysoko. Jedyna wada to to, że jest z pianki, więc dziecięce zęby, niam, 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 <laughs> mogą go obgryźć. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, mega fajny bajer, prosta, mała rzecz, a cieszy. Kieszonki na, nie wiem, smartfona, portfel zamiast torebki, na drobne rzeczy, bułkę, <laughs> nie wiem, co tam Wam jeszcze przyjdzie do głowy. Ale te kieszonki, jak trzeba, to zobaczcie. Latem mega jest przewiewnie, więc jeżeli dziecko sobie zaśnie, to tam się nam nie upiecze, <laughs> mówiąc tak troszeczkę przesadnie, ale też mała rzecz, a cieszy też oczywiście z jakimiś takimi, wiecie, guziczkami. Bardzo fajna sprawa, a jak maluch się obudzi, hopa, podciągamy mu siedzisko. Koszt na zakupy, słuchajcie, jest naprawdę spory i zmieści się tam dużo drobiazgów. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze taka osłonka, która jest w komplecie, <laughs> więc też e, na taki okres przejściowy można ją sobie e, zastosować. Ale chciałabym Wam pokazać też hamulec. Hamulec jest dosyć nietypowy i inny niż w wózkach zazwyczaj. On działa na zasadzie takie e, lewo-prawo, czyli proszę bardzo, włączamy i wyłączamy. Proste, fajne i naprawdę szybkie, więc mi się bardzo podoba i chodzi leciutko. No i na koniec składanie. Naciskamy, tutaj jest taki przycisk, hop, tu drugi, hop i wózek. Zobaczcie, elegancka kanapeczka i on się też tutaj blokuje takim szarym przyciskiem. Ma pasek, niewielka waga, bo trochę ponad sześć kilogramów. No i <laughs> można iść. Słuchajcie, bardzo fajna spacerówka trójkołowa. Czy lepsza trójkołowa, czy czterokołowa, one są dosyć podobne, odrobinę bardziej zwrotna, no i jest ta amortyzacja na przednie koło. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Pa!